Lokomotywę, na której dzisiaj byliśmy, jest to naprawa rewizyjna lokomotywy plus modyfikacja, polepszenie parametrów tej lokomotywy, no we wszystkich polach, gdzie ona tam po prostu miała jakieś niedomagania. W tym całym projekcie bierze udział bardzo dużo usługodawców, przedstawicieli innych firm z całej Polski, którzy po prostu no, tu razem z nami współpracują w celu właśnie podniesienia walorów technicznych tej lokomotywy. Nie będę tutaj wymieniał tych wszystkich firm, ale generalnie zakres tej modyfikacji jest taki, żeby polepszyć po prostu pracę przetwornic, kontenera pneumatycznego, wyłącznika szybkiego. Na podwoziu zastosowano cylinder hamulcowy z postojem i tak dodatkowo jeszcze polepszono, dodatkowo może przede wszystkim polepszono pracę maszynisty, jeżeli chodzi o kabinę. Właśnie tutaj, jeżeli chodzi o tą kwestię, sprawdziła się firma Darpol, po prostu mamy od nich produkty, aparaty i urządzenia, lampy oświetlenia. Wszystko jest tutaj na LEDach ze względu na ochronę środowiska. Jest to większy komfort pracy maszynisty, który sam sobie dobiera natężenie światła do pracy podczas jazdy, czy to jest w półmroku, wieczorem, czy jeżeli nawet słońce świeci. No i taką drugą dodatkową rzeczą jest to, że samo oświetlenie w przedziałach maszynowych, ale to już jakby po prostu nie jest związane z komfortem maszynisty, z pracą pracowników utrzymaniowych, gdzie, jak sami tu Państwo widzieliście, oświetlenie jest na takim poziomie, że właściwie zagląda w każdy kąt i można się spokojnie poruszać, nie zahaczając tam o jakieś części i elementy wystające, w których jest bardzo dużo. Żeby po prostu warunki pracy, czy to latem, czy, czy zimą, czy w okresie nocy, mógł spokojnie czytać, patrzeć przed siebie i widzieć to, że po prostu nie pomylą mi się te podświetlenia, które są po prostu na pulpicie, z których korzysta. Są to dla niego informacje, co działa, co nie działa, czy jest jakaś uwaga do nieprawidłowego działania któregoś z elementów. Nie pomyliło mu się to z wyświetlanymi y, semaforami na szlaku.